Witam Was, jak zawsze, przy niedzieli, kiedy to nagrywam. Dzisiaj, słuchajcie, etap przed nami szósty, zatytułowany w zasadzie czyszczenie tekstu. Natomiast chciałbym zacząć dzisiaj od dość istotnej, istotnego w zasadzie problemu, jakim są najczęściej występujące błędy składu. Bo tak naprawdę to na tym polega czyszczenie tekstu, gdyż my jako składacze tekstu, no oczywiście nie zajmujemy się merytoryką. To nie są błędy dla nas, więc jeżeli znajdujemy błędy w postaci na przykład źle skonstruowanego zdania, które nam się wydaje, że jest niewłaściwe i tak dalej, to nie są, to nie jest nasza działka, broń Boże, tego nie ruszamy. Natomiast rzeczy takie jak na przykład yy, błędy w postaci yy, błędów składu, błędów typ, błędy typograficzne, nie, użycie niewłaściwego znaku i tak dalej, to jest nasza działka i to są nasze zadania nasz, yy, i nasza rola, żeby te błędy wyłapywać i poprawiać oczywiście tekst. Natomiast broń Boże, nie robimy tego na e, żadnych kwestiach związanych e, e, z poprawnym, poprawnościami językowymi. To nie jest nasza rola. Jeżeli mamy jakąś wątpliwość, zawsze powinniśmy do korektora, edytora wysłać to e, <clears throat> i zadać mu ewentualnie pytanie, czy tutaj nie ma błędu, jeżeli mamy jakąś wątpliwość. Natomiast generalnie nie jest to nasza rola. Ok. No dobrze, to było tytułem wstępu. Zacznijmy w takim układzie najczęściej występujące błędy. Przygotowałem dla Was krótki zestaw slajdów oraz wizualizację na przykładzie naszego tekstu, żebyśmy widzieli, co jest błędem, jakie błędy są, się pojawiają i w związku z tym oczywiście najczęstsze. Zacznijmy od początku. Pierwszy błąd najczęściej występujący, no to oczywiście jest błąd związany z podwójną spacją. Tak, jak najbardziej podwójna spacja jest błędem. Tu widzicie błędy, jeden błąd na tym ekranie. Dam wam tutaj powiedzmy kilka sekund, abyście się zorientowali, czy znajdziecie go. Ja już go oczywiście widzę, zresztą przygotowywałem te błędy, więc jakby wiem, że on tam występuje. No więc podwójna spacja to jest sytuacja taka, w którym rzeczywiście w tekście są dwie spacje. Nie możemy tego zostawiać w ten sposób. Nie może zostać w tekście błąd, podwójne spacje. Odpowiedź jest bardzo prosta. W większości wydawnictw osobom, którym, które wykonują to zadanie, jakim jest składanie tekstu, płaci się za ilość znaków, za obróbkę, za przygotowanie, oczywiście odpowiednią ilość znaków. W związku z tym, siłą rzeczy, gdyby mi płacili za znak w postaci podwójnej spacji, to byłoby to absurdalne, gdyż mógłbym, powiedzmy, nawet będąc, nie wiem, cwaniaczkiem, mógłbym sobie pozostawiać dużo tych podwójnych spacji i łap, brać za to pieniądze. No absolutnie nie. Dlaczego yy, nie? No, myślę, że w, odpowiednio to wyjaśniłem. W związku z tym naszą rolą nie jest zostawianie tych rzeczy. Tak naprawdę złe użycie znaku, czy złe yy, Zła ilość znaków, źle użytych, to są wszystko rzeczy, których naszą rolą jest wyłapywać i broń Boże nie możemy je zostawiać. W związku z tym oczywiście ten błąd znajduje się w tym miejscu, po, przed, w tym stwierdzeniu w sile wieku, po W i przed sile są oczywiście dwie spacje, wyraźnie to widać. Cofnę się teraz, mam nadzieję, że widzicie tą szerszą odległość pomiędzy W a S w porównaniu na przykład pomiędzy E a W w tym samym linijce w następnych dwóch wyrazach. Wyraźnie widać różnicę pomiędzy tymi odstępami, a wszędzie one powinny być dokładnie takie same. Spacja ma konkretną szerokość. Oczywiście ona się dostosowuje do pewnych warunków, co się wyjaśni w następnym spotkaniu, e, mianowicie justowanie. A dlaczego mi się tutaj... Tak, dobrze, w następnym etapie siódmym będę to wyjaśniał, dlaczego są momenty, w których to się dzieje inaczej. Natomiast tu ewidentnie jest to błąd, należy to poprawić i tak naprawdę powinniśmy cały tekst przelecieć, sprawdzić pod tym kątem. Teraz część z Was powinna wpaść w panikę, jak to? No tak to. Dobrze, spacja przed znakami interpunkcyjnymi. To jest kolejny błąd. Tutaj są dwa takie błędy. Eee, zaznaczone znowu. Kilka sekund eee, jest dla Was, żeby to znaleźć. <clears throat> Natomiast zaraz oczywiście pokażę. Co to znaczy? To znaczy, że przed wszystkimi znakami typu kropka, przecinek, dwukropek, średnik, wykrzyknik, znak zapytania, również znaki interpunkcyjne, o, o, znaki takie jak nawias otwierający, zamykający, cudzysłów, wszystko, co sobie nie wyobrazicie, co należy do tej kategorii znaków interpunkcyjnych. Spacja jest tylko w jednym konkretnym, ko-, ko-, konkretnym przypadku. No oczywiście w zależności od użycia znaku, e, najczęściej jest za, przed, tak jak kropką. No wyjątkami są oczywiście znaki od, e, cudzysłowy, zamykający i otwierający, bo w zależności na który patrzymy, tam spacja jest jakby po tej stronie e, inaczej. Cudzysłów otwierający ma spację przed, za nim nie może być spacji, cudzysłów zamykający z kolei ma na odwrót, przed znakiem nie ma spacji, bo on jakby jest przyklejony do ostatniego znaku, po nim jest oczywiście spacja. Podobnie z nawiasami otwierającymi, zamykającymi i tak dalej. W związku z tym to oczywiście błędy występuje jeden tu, przed przecinkiem jest spacja, która nie może tu zostać oraz oczywiście jest spacja przed wykrzyknikiem i to są dwa błędy, które w tym akapicie się znajdują i to też jest naszą rolą, żeby to poprawić. Nie możemy czegoś takiego zostawiać, niezależnie od tego, jak dostaliśmy tekst. Ktoś przed nami piszący tekst oczywiście nie powinien tych błędów zostawiać, bo to jest błąd po prostu pisania na maszynie, znaczy na klawiaturze. W związku z tym to jest naszą rolą, żeby to poprawić. Jesteśmy ostatnim bastionem, nazwijmy to, przed y, oczywiście korektą Natomiast nie powinniśmy tych błędów zostawiać. Lecimy dalej. Cudzysłów polski. No właśnie. Dlaczego polski? Dlatego, bo polski cudzysłów jest charakterystyczny bardzo. Jak pamiętacie, z podstawówki uczyliśmy się, że cudzysłów jest otwierający z przodu na dole, z tyłu na górze. Oczywiście teraz jest sytuacja taka, że wszyscy robią to samo, tak, cudzysłów, nawet mówiąc po polsku, wiem, będę trochę złośliwy, ale mogliby zaznaczać we właściwej kolejności, a nie tak tylko angielski. Angielski, brytyjski cudzysłów jest oczywiście z przodu i z tyłu na tej, po tej samej stronie. Polski taki nie jest, polski ma konkretny wygląd i to jest błąd. Najgorsze jest to, że nie zaznaczyłem w tym slajdzie, jak powinien on wyglądać właściwie, więc oczywiście to zrobię teraz na żywo w, w trakcie pisania tego i robienia. Cudzysłów polski oczywiście wygląda w ten sposób. Z przodu jest na dole, z tyłu jest na górze, wyraźnie to pięknie widać, podświetlę to nawet. To jest coś, co nas, że tak powiem, dotyczy. Jesteśmy w Polsce, używamy języka polskiego i jeżeli chcemy robić to właściwie, powinniśmy tych błędów się wyzbywać. W związku z tym czegoś takiego, co mamy tu, nie możemy zostawić. Oczywiście zamykający cudzysłów jest właściwy, otwierający jest niewłaściwy. To jest brytyjski cudzysłów. Zobaczcie, że obydwa cudzysłowy są na tej samej wysokości, mają one oczywiście swój, swój kierunek. Pamiętajcie o tym, że cudzysłów brytyjski to nie jest te same kreski z dwóch stron, tylko one mają odpowiedni kierunek, tak jak tu widzicie zrobiony. Jest to dość charakterystyczne. Nasz polski ma zupełnie inaczej. Jako ciekawostkę wam powiem, to jak ktoś jest zainteresowany. Zobaczcie, jaki jest cudzysłów niemiecki i zobaczcie, jaki jest francuski. Tak, oni też mają swoje. I wierzcie mi, pilnują tych zasad i przestrzegają i bardzo dobre mają składy. W związku z tym idźmy ich, że tak powiem, za ich przykładem i starajmy się nasze polskie zasady trzymać i ich stosować. Lecimy dalej. Słuchajcie, użycie złe dywiza i łącznika. No, tu jest powiedzmy problem, dlatego bo bardzo często jest to wynikiem po prostu zwykłego, przepraszam za określenie, lenistwa. Dlatego bo większości osób się wydaje, że ta kreska minus, którą mamy na, e, mamy na klawiaturze, to już załatwia całą robotę i w każdej sytuacji oczywiście możemy z niego korzystać. Otóż nie, dlatego bo w typografii mamy dostęp do kilku rodzajów kresek. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Przy okazji pokażę, gdzie je możemy znaleźć. Te kreski znajdują się oczywiście w odpowiedniej kolejności. Uuu, szybciutko to, to odnajdę i je wywołam. Może po prostu sobie ułatwię życie i zrobię to po prostu prościej. I stworzę sobie szybciutko ramkę tekstową, która będzie mi to pokazywać. Będzie to po prostu szybsze.
A wy nie będziecie tracić czasu. A więc tak, mamy krótką kreskę, mamy długą kreskę, czy, oraz najdłuższą kreskę. pięć, jeden. O, jest. W związku z tym w odpowiedniej kolejności one się nazywają w następujący sposób. Dash, N dash, M dash lub po polsku łącznik, dywiz, półpauza i pauza. W typografii występują trzy kreski o różnej długości. Każda do czego innego służy. <clears throat> W związku z tym w tym przypadku złe użycie dywiza i łącznika, jeżeli popatrzymy na ten skład, w zasadzie dotyczy większości użycia, który jest tu. I po niepoprawne użycie dotyczy tak. Po pierwsze, zdań dialogowych, od których zaczyna się zdanie, które to zdanie zaczyna się właśnie, powinno się zaczynać od myślnika. Natomiast nie zaczyna się od myślnika i tu jest oczywiście źle. Drugie jest oczywiście to zdanie narracyjne, które się pojawia jako dopełnienie, czy tam powiedzmy kontynuacja, finał, podpowiedź zdania dialogowego, tak, Niemcy, dobrzy rycerze, no i oczywiście myślnik, zawołali mieszkańcy. To jest oczywiście wypowiedź narracyjna. I oczywiście pomiędzy tymi dwoma wypowiedziami powinien się również znajdować myślnik. Natomiast poprawne użycie <clears throat> znajduje się, przepraszam, po prawej stronie, kiedy z kolei wyrazy są dzielone. No i tu jest sytuacja taka, że tu już jest dobrze, dlatego bo dywiz i łącznik, czyli pierwsza kreska, występuje właśnie jako dzielnik albo łącznik. Łącznik to są oczywiście przypadki. Ja może zrobię kiedyś na ten temat filmik wyjaśniający to bardzo konkretnie. Na razie chcę się skupić na tym, co jest naszym tematem. Otóż yy, jako dywiz, czyli dzielnik wyrazów, dywiz, divide, tak, dziel, służy w tym przypadku do dzielenia wyrazów. Natomiast łącznik, jako łącznik w naszym składzie również występuje w takich określeniach w słowach staropolskich i on wtedy łączy dwa, przyznam szczerze, nie będę tego szukał, ale pokażę wam, w jakiej roli występuje w języku polskim. Mianowicie łącznik występuje w języku polskim właśnie jako łącznik i on na przykład łączy takie konstrukcje językowe jak Jankowska, Kowalska, Kowalska, Lska czy Bielsko-Biała. Tu jest łącznik, najkrótsza kreska w roli łącznika.
<clears throat> Natomiast mm, oczywiście dzielenie wyrazów przed wczoraj, tak? Czy powiedzmy samochód. Kiedy się pojawia na końcu linijki, on wtedy dywiz się pojawia jako znacznik dzielenia wyrazów. Przepraszam, coś mi weszło w gardło. No dobrze, w pozostałych przypadkach powinna być kreska w roli myślnika. No i teraz jest sytuacja taka, że nie ma jasno powiedzianego, powiedziane, który znak powinien być używany. W związku z tym istotną rzeczą jest to, aby rozdzielić oczywiście e, użycie łącznika i dywiza, tak jak tu tutaj, tak, rozdzielić te dwie role, czyli łącznika i dywiza od roli myślnika, który się pojawia jako zdanie dialogowe. Natomiast która kreska zostanie przez Was użyta? Tu, przyznam szczerze, może być pewna, może nie dowolność, ale powinna być pewna podjęta decyzja. Dlatego, bo ja staram się oczywiście zawsze to jakoś uargumentowywać, natomiast nigdzie nie znalazłem takiej, takiej idealnej formuły mówiącej, że ma być użyta albo półpauza, albo pauza. Ja oczywiście przejrzę w razie czego, jeżeli znajdziecie gdzieś jakieś wytyczne, które mówią, że zawsze w zdaniu dialogowym ma być półpauza albo pauza, chętnie to potwierdzę. Natomiast z, z moich, z mojej wiedzy i z tego, co zdążyłem, co nauczyłem się do tej pory, najważniejsze jest, aby rozdzielić te dwie role, czyli dywiz łącznik od myślnika. <clears throat> I teraz w przypadku myślnika, czy użyjecie półpauzy czy pauzy, jest mniej istotne niż to, żebyście tutaj używali również tej najkrótszej kreski, czego nie można robić. W związku z tym, wracając do naszego zadania, po lewej stronie mamy dwa błędy, po prawej stronie mamy, przepraszam, poprawne użycie. I teraz musimy to rozdzielić. Poprawne użycie dywiza i łącznika jest oczywiście właściwe w roli po prostu, po prostu dzielnika. To robi program automatycznie. Natomiast naszą rolą jest oczywiście złapać i rozdzielić użycie myślnika od niewłaściwych znaków. No dobrze, to oczywiście za chwilę powiem, jak to należy zrobić. Trzecie. Brak spacji przed i po myślniku. Słuchajcie, no znowu, tu jest sytuacja taka, że znowu, tak jak w przypadku znaków interpunkcyjnych, które w tym przypadku miały błąd, że się pojawiała spacja przed nimi, tu może się spacja pojawić po tymże znaku, w tym przypadku myślniku. Oczywiście tutaj mamy, pamiętajmy, dywiz łącznik, czyli najkrótszą kreskę, czyli to jest jeszcze przed korektą właściwą, więc tutaj błędem jest to, że zwróćcie uwagę, że przy słowie przed słowem nuże nie ma spacji. To oczywiście spowoduje, że ten błąd gdzieś tam nam <clears throat> może się zemścić. W związku z tym naszą rolą jest, aby te błędy oczywiście wszystkie wcześniej wyłapać i ustawić właściwie, żeby ich po prostu nie było. Ok, no i co, słuchajcie, nadużywanie Entera. No i dochodzimy znowu do tej sytuacji, jaką jest źródło materiału, które dostaliśmy. Pobraliśmy tekst ze strony W W W, na której tekst jest, jakoś, jest źródłem, no ale oczywiście on ze względu na to, że jest formatowany w, w H T M L-u, jest inaczej formatowany i kopiowanie z niego powoduje czasami to, co mamy przed oczami. W związku z tym te wszystkie przerywane spacje, znaczy źle powiedziałem, te przerwy akapitowe w szerokości jednej linijki oczywiście są błędne, błędne, nie możemy ich tak zostawić. Co z tego, że skopiowaliśmy? My jako świadomi składacze musimy wiedzieć, że tak tekstu zostawić nie możemy. Akapit, wcięcie, czyli wcięcie akapitowe, czy koniec akapitu i oczywiście później wcięcie akapitowe powinno występować tylko wtedy, kiedy autor sobie tego życzy. Czyli jeżeli nie mamy wyraźnie zaznaczone e, linijka, przerw, linijka przerwy, która informuje nas na przykład, tak jak tu mieliśmy e, o książce, o, tak jak tu, wyraźna linijka przerwy, która jest decyzją autora, to my nie możemy sobie wstawiać spacji, przepraszam, nie spacji, tylko przerw w postaci dodatkowej linijki tekstu frywolnie, kiedy nam się to podoba. W związku z tym autorzy powinni nam te rzeczy oczywiście zaznaczać, że tu ma być przerwa, ponieważ tego sobie życzą. Natomiast w pozostałych przypadkach oczywiście tych wcięć, tych przerw, linijek, broń Boże, nie powinno być. No oczywiście mamy teraz problem, bo <clears throat> może być taka sytuacja, że w książce oryginalnej będą te podwójne czy potrójne te, te, te przerwy. Natomiast biorąc pod uwagę, że to się wydarzyło, a ja pamiętam w źródle, że tego nie widać, tych przerw, tylko tam jest wszystko ciągiem, to wynika po prostu z tego, że w przypadku H T M L-u został dodaty, dodany dodatkowy znak i on po prostu spowodował tą przerwę. Dlatego też naszą rolą jest ich się ich pozbyć, więc żeby oczywiście to zrobić właściwie, w, w części w następnej tego spotkania będę oczywiście tłumaczył, jak to należy robić i będziemy to robić właściwie. Dobrze. Wyraźnie widać te przerwy, no i oczywiście te błędy, których tutaj zostawić nie możemy. Pozbycie się wszystkich podwójnych enterów jest oczywiście naszą rolą.
W związku z tym można się, można liczyć na to, że jeżeli to powiedzmy gdzieś ktoś specjalnie dodał enter, no to znaczy, że on tam będzie występował, a w wyniku składu oczywiście w H T M L-u te dodatkowe entery, które tu się pojawiają, spowodują, że w tym miejscu, gdzie będą podwój-, gdzie po-, autor by chciał, żeby była przerwa, tam będą aż co najmniej trzy entery. W związku z tym usuwając wszystkie podwójne sp-, spowodujemy to, że zostaną nam te, które by zostać powinny i będzie dobrze. Lecimy dalej. Słuchajcie, ostatni błąd, ostatni rodzaj błędów, błędów składu, głównie dotyczącym języka polskiego, ale nie tylko, dlatego, bo okaże się właśnie to, co już tutaj widzicie, to są tak zwane wiszące spójniki. No i słuchajcie, wiszące spójniki to jest taka sytuacja, która mm, powoduje, że na końcu linijki znajdują się pojedyncze łączniki zdaniowe, takie jak W, Z, I, O, U, jest ich dokładnie sześć. W związku z tym one nie powinny zostawać na końcu linijki. Nie możemy ich zostawiać. Jako po-, jako profesjonalni składacze takich rzeczy zostawiać nam nie wolno. Tu widzę, że tych błędów nie ma, więc się cieszymy. Książka jest właściwie złożona. Zostało to uwzględnione. W związku z tym nie mamy powodu, aby tego nie robić. Też pojawiły się pytania przy okazji, przy okazji, no co prawda nie, na, nie, nie, nie pod kanałem na YouTubie, ale yy, podczas moich zajęć, czy oczywiście jeżeli w jakimś książce, którą wy, na, na podstawie której wy się wzorujecie i robicie swój skład, widzicie błędy albo zauważacie, że są robione błędy, które ja wam mówię, że są błędami, waszym oczywiście zadaniem jest te błędy poprawić. Nie powielamy błędów, po prostu poprawiamy te rzeczy tak, żeby były właściwie i robimy je w odpowiedni sposób. Mamy tutaj, widzicie, Z, tu mamy W, tu mamy U, no i tu mamy przypadek, że mamy aż dwa I wiszące na samym końcu i takie rzeczy zostać nie mogą. Jak to oczywiście robić będziemy, powiem wam za chwilę. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o, o kwestię błędów e, i ich występowania, to w kwestii dotyczących ich, że tak powiem, e, powiedziałem wszystko w zasadzie to, co trzeba. To są najczęściej występujące błędy. To nie oznacza, że to są wszystkie błędy. Oczywiście błędy mogą być różne, wynikające z różnych innych, że tak powiem, rzeczy i waszą rolą jest te rzeczy wyłapać i oczywiście, broń Boże, ich nie puszczać dalej, żeby te rzeczy nie zostały w składzie. E, natomiast ja, tak jak powiedziałem, są to, skupiłem się na tych najczęściej występujących i które ja zawsze sprawdzam. E, I one są jakby Prawie że dziewięćdziesiąt dziewięć procent mam pewność, że praktycznie we wszystkich składach one występują. Chyba że rzeczywiście dostajemy tekst od edytora tak dobrze zrobiony, że nie, nie ma tych błędów i on te błędy już za nas wcześniej wyłapie. Dlatego, bo tak naprawdę to, co my robimy, to, co będziemy robić w następnej, następnym odcinku, tego et-, w następnej części tego etapu, to tak naprawdę jest to, co każdy edytor składa te-, tekstu mógłby robić. Dobrze. W związku z tym widzimy się za sekundę. Ja w tej chwili zamykam mm, ten, tą naszą prezentację i widzimy się za sekundę w następnej części tego spotkania.